Warsztat Terapii Zajęciowej Karczemka prowadzi rehabilitację zawodową i społeczną dla 46 osób z Torunia, Aleksandrowa Kujawskiego, Ciechocinka oraz innych miejscowości. Obecnie działa w naszym warsztacie 10 pracowni. Rozwijamy się, stale zwiększamy liczbę uczestników i liczbę pracowni. 1 kwietnia 1993 roku nastąpiło rozpoczęcie działalności WTZ Karczemka w Otłoczynie. Warsztat liczył 16 uczestników i 3 grupy terapii: ogrodniczej, rękodzielniczej i redakcyjnej. Tak wyglądała Karczemka kiedyś. Warsztat Terapii Zajęciowej Karczemka, 1994 rok. Spotkanie z Ojcem Świętym Janem Pawłem II. Wizyta księdza biskupa Andrzeja Suskiego. Budynek ceramiki w czasie remontu w 1997 roku. Spotkanie integracyjne w 1998 roku. Pielgrzymka do Radwanowic, 1999 rok. Wznoszenie krzyża i ołtarza polowego w Karczemce 2000 rok. Dzień Patrona Świętego Brata Alberta 2002 rok. Zajęcia w pracowni ceramicznej 2003 rok. Współpracujemy ze społecznością lokalną Działaj Lokalnie 2004 rok. Jeździmy na wyjazdy integracyjne Zakopane 2005 rok. Bierzemy udział w zawodach sportowych Toruń 2006 rok. Bierzemy udział w spotkaniach religijnych 2007 rok. Od 6 lat organizujemy integracyjny turniej piłki nożnej o Puchar Karczemki. Uczestniczymy w występach artystycznych. Nasze przedstawienia są nagradzane na festiwalach. Współorganizujemy także festiwale Eliminacje do Albertiany 2011. Organizujemy również imprezy integracyjno-charytatywne. Warsztat Terapii Zajęciowej Karczemka, dzień teraźniejszy. Pracownie ceramiczne. Pracownia Aktywizacji Zawodowej. Pracownia Rehabilitacyjno-Sportowa. Pracownia Gospodarstwa Domowego. Pracownia Krawiecka. Pracownie redakcyjno-komputerowe. Pracownia ceramiczna. Pracownia ogrodniczo-gospodarcza. Uczestnicy i pracownicy Warsztatu Terapii Zajęciowej Karczemka.